3 rano. Jedziemy do Zakopanego. Z rowerami. A pomysł zrodził się 5 godzin wcześniej. I bardzo szybko pożałowałyśmy decyzji o niewyspaniu się przed podróżą. I to miał być tylko jeden problem tej wyprawy. A było ich, no, trochę. O 4 rano miałyśmy pociąg z Krakowa do Zakopanego. Zjadłyśmy w nim śniadanie i o 6:30 byłyśmy już na miejscu. Najpierw pojechałyśmy na Krupówki, na których o tej godzinie jak makiem zasiał. Znalazłyśmy tam otwarty sklep i kupiłyśmy sobie kawkę. I piłyśmy ją z pięknymi widokami. A kiedy chciałyśmy ruszyć, okazało się, że wygięła mi się cała przerzutka. I próbowałam ją odginać własnoręcznie. I oczywiście przyniosło to pozytywne skutki, bo rower na ostatnich oparach dowiózł mnie do przecudownego pana, który jak usłyszał historię, to niezwłocznie postanowił mi pomóc. I okazało się, że ten pan, jeśli jest taka opcja, to wykorzystuje stare części z odpadków. A do tego był prywatnym mechanikiem rowerowym na Mistrzostwach Świata w kolarstwie. To był zaszczyt. I kiedy udało nam się w końcu naprawić rower, to udało nam się też w końcu znaleźć nocleg. Tym razem pod Wielką Krokwią. Ugościła nas cudowna babcia Kingi. A w tym wszystkim śmieszne jest to, że nikt nie zna Kingi, ale panuje u niej przecudowny klimat. Taki domowy, taki babciny, taki normalny. I to się docenia. Później wyszłyśmy na obiad, a tu macie moją siostrę krojącą żurek. A tu moje pyszne placki ziemniaczane. A po obiadku poszłyśmy sobie zagrać w piłkę. A w zasadzie to raczej poodbijać, a później odpocząć. I stwierdziłam, że na tym drzewie jest idealne miejsce na ujęcie. No ale jak to moja siostra zaczęła mi dokuczać i zapomniałam o telefonie i mi się rozładował. Także to na tyle z tego dnia. Pa!